Dzień dobry, ja dzisiaj pokażę doświadczenie o zamianie energii potencjalnej na kinetyczną. Do tego eksperymentu będziemy potrzebowali puszki. Ja mam akurat taką puszkę. Ja tego nie piłem, ale gdzieś znalazłem w śmietniku. To niech będzie. Sznurka. Sznurka też nie mam, no ale mam słuchawki, też się nadadzą. Wiaderka z wodą. Ja mam garnek, też się nada. No i czegoś, czym przebijemy tą puszkę. Ja mam takie wiertło do betonu, myślę, że się nada. O, to będzie wyglądało tak, że puszkę w czterech miejscach tutaj przy dnie przebijemy. Zawiążemy za zawleczkę na słuchawki, napełnię to wodą. No i energia potencjalna, czyli woda, zamieni tą puszkę, no nie wiem jak to nazwać, na kinetyczną, bo się będzie kręciła. Zaraz pokażę, jak to będzie wyglądało. Dobra, już przewierciłem puszkę, teraz trzeba zanurzyć w wodzie. O, na sznurku. Kurde, trochę za dużo mam te dziury tam, to nie wiem, czy wyjdzie, ale zaraz zobaczymy. Powinna się kręcić. Jak się zakręci chociaż kawałek, to dobrze. O, no kręci się, tylko kurde, za duże trochę dziury zrobiłem. Więcej trochę wody naleję do tej puszki. Dobra, powinno być dobrze. Teraz trochę więcej jest. No. Nie wiem, tak dziwnie ona się kręci, bo za duże trochę dziury mi powychodziły. No ale wiadomo, o co chodzi, dobra. Dziękuję za uwagę. <laughs>